Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziem Zebulona i Neftalego. Tam miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zebulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu za Jordanie, Galilea Pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami i rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał dwóch innych braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak wraz z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu.
Najpierw porozmawiajmy o miejscu, czyli tak, nie Judea, ale też nie Nazaret, tylko Kafarnaum, czyli po zabiciu Jana przez Heroda Jana Chrzciciela, Pan Jezus usuwa się z Judei, gdzie mogło być niebezpiecznie.
Mhm. Mhm.
Jest w Galilei, ale nie w miejscu swoim rodzinnym, tylko działa w Kafarnaum. Północne części ziemi izraelskiej. Tu mamy odwołanie się do proroctwa Izajasza i do tego momentu, kiedy te północne ziemie izraelskie zostały napadnięte i zawłaszczone przez Asyrię. I nawet zostały podzielone na trzy prowincje, których tam nazwy tak w sposób ukryty występują, że tam Droga Morska, Jordanie, Galilea, to były trzy, Galilea Pogan, to były trzy prowincje zagarnięte przez Asyrię i prorok Izajasz obiecał, że w którymś momencie tam zejdzie światło. W tej krainie mroków wzejdzie światło. To dotyczyło tej niewoli, tak, w której to Królestwo Północne się znalazło. No i właśnie, teraz widzimy Pana Jezusa, że na nim się spełnia to proroctwo, że on jest jego wypełnieniem. Jezus w tej krainie mroku i na granicy, tam jest mowa o granicy, czyli tam, gdzie yy, Żydzi graniczą już, a nawet czasem się trochę mieszają z poganami.
Czyli gdzieś jest też światło pogaństwa. I właśnie w tamtym, w tamtym miejscu on, on, on jest światłem i rozpoczyna swoją, swoją działalność. To jeżeli chodzi o miejsce. No potem mamy nagły taki przeskok, bo z takich bardzo, bardzo, z takiego spojrzenia niezwykle i teologicznego, i profetycznego lądujemy nad brzegiem jeziora. I są sieci, ryby, tam czyszczą, łowią ludzie z imienia. I on to zaczyna wcielać poprzez najpierw powołanie, mamy tu najpierw tych czterech pierwszych, dwu, dwie, dwie, dwie pary braci.
Mhm. To ciekawe, ja też tak pomyślałem dzisiaj, a przecież nie uzgadniamy tego wcześniej, że w tym fragmencie, w tych naszych krótkich rozważaniach, bo nie da się wszystkiego opowiedzieć, że też bym chciał się skupić na tym właśnie sformułowaniu Galilea Pogan, ziemia Zebulona, Neftalego, chociaż wydaje się, że dużo bardziej tekst, który do rozwinięcia w naszych tych rozważaniach byłby ciekawy czy nośny, to jednak jest to powołanie tych braci czy, czy Andrzeja. Natomiast rzeczywiście też tak, tak, tak pomyślałem sobie, że w tym wstępie, tym takim, że, że, że ewangelista Mateusz nie przychodzi od razu do opisania powołania, które jest takie wymowne, nośne, tylko daje ten wstęp Galilea Pogan, ziemia Zebulona, że to taki pogardzany teren, teren w ciemności. Myślę sobie, że jest jakaś taka prawda, która przez całą Biblię jest przetkana i się co chwilę pojawia. Taka bajka o brzydkim kaczątku trochę. Taka, że, yy, że powołanie Dawida, nie? To, to jak Jesse, ojciec króla Dawida, króla, który się złotymi zgłoskami założył dynastię, wpisał w historię Izraela, to kiedy prorok przychodzi go poszukiwać, ojciec nawet go nie przedstawia, nie? Na zasadzie taki yy, brzydko tak można by było powiedzieć, nie wiem, naj, najsłabsze szczenie w całym miocie, nie? To z niego nic nie będzie, co, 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 co pokazać, a jednak Pan Bóg go wynosi, chociaż nie był warty nawet przywołania z pola. I jest to tak potem Izrael, samo powołanie Izraela, nie? No to tam były mocarstwa, były potęgi, wspomniana przez ciebie Asyria, Egipt, a jednak Bóg w Biblii mówi, czy dlatego cię wybrałem, że byłeś silny pośród innych narodów? Nie, właśnie dlatego, że jakiś tam sobie ludek, nie? Izrael jest, nie, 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 nie ta wielka cywilizacja egipska, która zostawia po sobie piramidy. I gdyby nie to, że to ziemia święta, to, to nie byłoby takiego zainteresowania całego świata właśnie tym, nie? Więc na tle ówczesnego świata zawsze ten Izrael no nie był takim imperium jak Egipt, Asyria czy, czy, czy Wielki Babilon, czy potem Cesarstwo Rzymskie, czy, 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 czy greckie, czy w okresie helenizacji basenu Morza Śródziemnego, a jednak to jest lud wybrany, tam się dzieją Boże rzeczy. I teraz ta bajka o brzydkim kaczątku ma kolejną odsłonę.
Nie? Że właśnie były duże miasta, była Jerozolima, a Jezus uczniów powołuje w takim, na prowincji, w Wąchocku, w Galilei Pogan, w Pcimiu, nie? W tych, w tych miastach, które tak są mało miasteczkowe. I myślę sobie, że dobrze jest chyba, nie? Mieć w swojej, bo potem ci apostołowie za Jezusem krążą, ale myślę, że właśnie to doświadczenie skromności, doświadczenie marginesu, doświadczenie słabości może jest tak, że czyni ich serce, że Jezus tam rekrutuje uczniów, czyni ich charakter takim no, potrzebnym, nie? Że, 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 że to takie nieraz odniesienie, nawet kiedy dobrze nam się życie układa, nie? Ta pamięć o, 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 o tych takich trudnych doświadczeniach jest czymś ważnym, co zabieramy w sobie w, to, w tę duchową podróż. I tu uczniów takich właśnie podstaw, jak poznajemy, nie? Jako takich zrekrutowanych nie w wielkich domach, nie w najlepszych liceach,
Mhm.
nie u najbogatszych rodziców, tylko gdzieś na marginesie w Galilei Pogan.
Mhm. I tu kilka razy powiedziałeś o wybraniu, tak, że Bóg wybrał najpierw Izraela, potem tutaj Pan Jezus wybiera tych uczniów.
Mhm.
Tak słyszałem, że w tamtych czasach zazwyczaj rabini dawali się wybrać przez uczniów, czyli czekali na uczniów, aż przyjdą i uczniowie ich wybiorą.
Mhm.
A tu Pan Jezus mówi, nie, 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 to ja wybieram, tak jakby chciał pokazać, we mnie jest głos Boga. Te, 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 ten wielki wybór, który się dokonał w Pierwszym Testamencie, tutaj się konkretyzuje w jakiś szczególny sposób i w odniesieniu do tej grup, grupy, że to jest ten sam, ta sama dynamika, która się, się dokonuje. Także starajmy się w naszych takich czasach, czasem lichych miejscach, a nawet czasem jak się licho czujemy, zobaczyć, że jest coś więcej niż nasze czucie i mniemanie powierzchowne czy innych ludzi o nas, że Bóg potrafi w naczyniach glinianych prze, prze, przechowywać skarb i nim się dzielić z innymi.
Mhm. Tak, i to przetkanie przez Biblię tego takiego upodobania do zwyczajności, do żmudności, do codzienności, wydaje mi się, że jest warte też takiego no, szacunku naszego, nie? Dla tego miejsca, tych naszych doświadczeń, w których Pan Bóg w tej codzienności dostrzega rzeczy, których może my nie, może nam nie jest łatwo dostrzec.